Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry, tu Kasia Depa. Jestem gemologiem, pasjonatką kamieni szlachetnych i witam Cię w kolejnym odcinku Biżuteryjnych Historii, gdzie biżuteria i opowieści tworzą wyjątkową całość. Pora na odcinek o najdroższych diamentach sprzedanych na aukcjach jubilerskich. Diamenty potrafią zmienić życie wielu osób i miejsc. Dzisiaj jest odcinek już dwudziesty drugi, właśnie o najdroższych diamentach świata, bo w końcu coś sprawiło, że diamenty są jednym z najbardziej pożądanych kamieni szlachetnych na świecie. Poza tym uwielbiam przeglądać katalogi aukcyjne, a także w ostatnich latach niektóre diamenty, które były właśnie wystawiane na aukcję, były takimi swoistymi gwiazdami aukcji i bardzo często dzięki prezentacji tych kamieni był rozgłos aukcji. Nie przedłużając, przygotowałam pięć kamieni, pięć diamentów, które zostały sprzedane najdrożej na aukcjach i na miejscu piątym The Winston Pink Legacy, czyli różowa perfekcja, sprzedany w dwa tysiące osiemnastym roku na aukcji Christie's w Genewie za ponad pięćdziesiąt milionów dolarów. Masa niecałe dziewiętnaście karatów, szlif szmaragdowy, barwa intensywnie różowa, czystość V S jeden. Ten kamień został znaleziony około stu lat temu w R P A, w kopalni należącej do koncernu De Beers. Później został zakupiony przez markę jubilerską Harry Winston, od której wziął obecną nazwę. Jeszcze raz, nazwa to The Winston Pink Legacy. A przed sprzedażą przez dekady należał do rodziny Oppenheimerów, założycieli Imperium De Beers. Miejsce czwarte, Graff Pink, historyczny różowy diament. Cena sprzedaży czterdzieści sześć milionów dolarów. Został sprzedany na aukcji Sotheby w Genewie w dwa tysiące dziesiątym roku. Masa niecałe dwadzieścia pięć karatów. Szlif szmaragdowy. Barwa intensywnie różowa. Czystość V V S dwa, czyli bardzo, bardzo małe inkluzje. Widoczne tylko pod lupą. Pochodzenie: był wydobyty w kopalniach Indii. To jest to kamień z Indii w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Później zakupiony przez słynnego brytyjskiego jubilera Lawrence'a Graffa, który nadał mu swoją nazwę, a w latach pięćdziesiątych należał do słynnego nowojorskiego jubilera Harry'ego Winstona, który przez długi czas go przechowywał. Natomiast ostatecznie, um, ostatecznie tutaj większą, większy wpływ na historię tego kamienia miał Graff. Miejsce trzecie. Blue Moon of Josephine.
Jest to nie szlif szmaragdowy, a poduszkowy. Jest to poduszka o barwie Fancy Vivid Blue, czyli intensywnie niebieska. Jest bez inkluzji, jest idealnie czysty, ma dwanaście karatów. Sprzedany w dwa tysiące piętnastym roku na aukcji Sotheby w Genewie za czterdzieści osiem milionów dolarów. Co ciekawe, to jest bardzo, powiedziałabym, młodziutki kamień. Znaczy, historycznie jest młodziutki, bo został znaleziony w słynnej kopalni Cullinan w R P A w dwa tysiące czternastym roku, a sprzedany w dwa tysiące piętnastym. Został zakupiony przez miliardera z Hongkongu, Josepha Lau, który od razu po tym, jak zakupił ten kamień, zmienił nazwę diamentu i diament został nazwany na cześć jego córki Josephine. Jeszcze jest dodatkowy rekord przy tym kamieniu. Został ustanowiony rekord najwyższej ceny za karat, ponad cztery miliony dolarów, kiedy kamień był sprzedawany. Imponujące. Tak tylko dla przypomnienia, obracaliśmy się do tej pory w wartościach około pięćdziesięciu tysięcy dolarów, natomiast The Winston Pink Legacy pięćdziesiąt tysięcy dolarów, dziewiętnaście karatów, Graff Pink czterdzieści sześć milionów dolarów, dwadzieścia pięć karatów niecałe, a tu mamy czterdzieści osiem milionów dolarów i dwanaście karatów. Miejsce drugie Oppenheimer Blue. Najdroższy niebieski diament. Cena sprzedaży to pięćdziesiąt siedem, ponad pięćdziesiąt siedem milionów dolarów. Sprzedany na aukcji Christie's w Genewie w dwa tysiące szesnastym roku. Masa niecałe piętnaście karatów. Szlif szmaragdowy. Barwa intensywnie niebieska, czystość V V S jeden. I ten kamień pochodzi z legendarnej kopalni Cullinan Mine w R P A, która słynie z wyjątkowo kolorowych diamentów. Nazwa nie pochodzi od nazwiska słynnego naukowca od bomby atomowej, ale od Sir Philipa Oppenheimera, który był wieloletnim szefem koncernu De Beers, który wcześniej posiadał ten kamień. I do czasu sprzedaży Oppenheimer Blue był największym szlifowanym w szlifie szmaragdowym naturalnym niebieskim diamentem wystawionym na aukcji. Miejsce pierwsze Pink Star, rekordzista wszechczasów. Aukcja Sotheby w Hongkongu, rok dwa tysiące siedemnasty. Mamy wystawiony kamień, który jest w szlifie owalnym, dokładnie Oval Brilliant Cut, o barwie Fancy Vivid Pink, intensywnie różowa, jest idealnie czysty, bez inkluzji. Ma masę niecałe sześćdziesiąt karatów. Kamień został wydobyty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w kopalni De Beers w Afryce Południowej. Początkowo miał masę sto trzydzieści dwa karaty, natomiast wiadomo, po oszlifowaniu masa jego została zmniejszona. Co ciekawe, szlifowanie diamentu trwało prawie dwa lata, a początkowo nosił nazwę jeszcze ten kamień Steinmetz Pink. Cena sprzedaży siedemdziesiąt jeden milionów dolarów. Obecnie ten kamień znajduje się w posiadaniu firmy jubilerskiej Chow Tai Fook z Hongkongu.
Także, no właśnie, każdy z tych wyjątkowych kamieni posiada fascynującą historię, to trzeba przyznać. Tak, te kamienie są drogie, a już tak dawno są w tych prywatnych sejfach. Ale od momentu odkrycia, poprzez niezwykłe właścicielskie losy, aż także po spektakularne rekordy sprzedażowe, bo trzeba przyznać, że każdy z tych kamieni pobił rekord sprzedaży, diamenty stały się klejnotami iście legendarnymi, na zawsze zapisując się w historii jubilerstwa i światowych aukcji. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Zachęcam do mikrowsparcia, a na Instagramie są dodatkowe materiały i zdjęcia um, pomagające tutaj e, spojrzeć na, na te kamienie, o których opowiadałam. Dziękuję, do usłyszenia, do jutra.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.